A, Lewiatan.
Co? Znowu pusto?
Kurwa, zobacz co to. Co to to to? No nie wierzę to.
Nie, pusto coś.
Kanion.
Nawet sprzedawcy nie ma.
No. Może się zawinął z interesem.
Ja nie wierzę.
Ja nie mogę.
Ale czasem...
Mieczek się zawinął.
Czasem trzeba sobie wyobrazić. Czekajcie.
O, wyobraźnia.
Y, y, o,
O.
E, policja!
wyobraźnia.
Co to jest? Gdzie policja? O kurwa. O, już nie ma.
E, dobre.
<laughs> Czekaj.
No wchodzi kolejny.
Wypierdalasz. Słuchaj, niech wyobraźnia, to czekaj.
O nie. Rajd.
Mm. O kurwa, pa kogo wyobraziłem?
E,
Pa, Golas. <laughs>
dobra.
Pa, Golasa wyobraziłem.
O.
Wchodzimy, bo jeszcze nas całkowicie obja- ob obławią, nie?
Ko- Bierzemy Golasa, chodź. Zakupy zrobione, prawidłowo. Mamy Golasa. Dobra, dawaj. Gdzie ty jesteś?
Czekajcie chwilę, muszę tu coś załatwić.
Aha. O kurwa. To się odpierdala. Pa na niego. Zamknij te drzwi. Eee. Dalej. No nie wierzę. Nie!
Jedziemy.
No wracaj tu! Wracaj tu!
Czekamy.
Kurwa.
Dobra.
Siadaj szybko. Tu się tam zaczaili, nie?
Czekaj, Golasa zostawiłeś. To jest ważny element. O.
Ważny element układanki.
O, szybko. Szybko.
Te duży, nie ma czasem czegoś do leczenia?
Tak, mamy Golasa.
Y, znajdzie się coś. Y,
Ale dobra, to może znajdźmy jakieś bezpieczniejsze miejsce może.
Co to jest?
y, y, krak może być.
Panasonic.
Czekaj, może tu będzie jakaś dobra miejscowa. O, tu jakieś garaże fajne.
O, garagę.
Uuu.
I cyk.
Pusty garaż.
O, miejsce.
No pusty garaż, wszystko jest puste.
Nie ma tu nic.
O.
Tylko mój łeb nie.
Można, można tu jarać zioło.
Jak to?
No oczywiście. Dobra, o, nie.
Coca... Nie, nie, Pepsi. Ja mam Pepsi.
No i to się rozumie.
Aha.
Ja mam Pepsi. Kup, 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 kup. A, o, dziękuję, dzięki, dzięki. Ja mam, nie wiem co mam. O, rzucam siebie.
O, ktoś się zesłał.
O, o fu!
No, zastanawiam się trochę. No co? Ja mam problem z jelitami. <laughs> A pu...
Nie, chyba z mózgiem.
Nieprawda. Ja, ja jestem bardzo inteligentny. A... Udowodnię ci. Mm.
Udowodnij.
Mm. Mm.
Nie!
Uciekaj, uciekaj.
A! O kurwa.
Dobra, masz szczęście, że mojej fury żeś nie zarysował.
A, no dobra, to dobrze, nie?
Nie.
Aha, a jednak.
Co jest?
Co się odwaliło? Moje auto.
A ja nie wiem. Czekaj, może jeszcze da się. A nie mogę. A teraz nie.
Dobra. Wy wyjdźcie, poczekajcie na mnie, ja coś na szybkiego sklecę, dobra?
Nie pierdolę.
Dobra.
Okej, to czekaj.
Co to jest?
Eee, brama.
O, brama, dobrze.
Gdzie, gdzie ty jesteś? Co to?
Nie wiem. Zastanawiam się.
Hop, siup. Hop, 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 hop. O kurwa, przeleciałem. Haha, wlazłem.
Ła!
Co to?
Co jest?
A, policja!
Policja.
Musimy wesprzeć ziomka.
Policja. Szybko, szybko, pałam, tylko będę bił. A, wypierdalaj, wypierdalaj. O kurwa, mam sześć H P.
A, ja go skopa wezmę.
A, chodź tu.
Nie! A, gdzie my jesteśmy?
A, kurwa, gdzie my jesteśmy? Co?
Co to za miejsce?
A?
Ohydne.
Śmierdzi tu.
O,
Ała.
O kurwa.
witam. Witam w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych.
Co ty? Nara. Nara.
Idź stąd.
A, dobrze.
Oj sobie przegimbaliście mocno.
U.
Co zrobiliśmy? Ja się do niczego nie przyznaję.
Nie wiem. Otwórz to.
O, te graffiti na ścianach komendy policji, no to tak niezbyt, wiecie.
A. Jakie?
To nie ja.
A to żadne graffiti, ja dostałem.
To on.
To prawda.
To jest. I nie obchodzi mnie, który. Oboje macie karę. Jasne?
Nie, nie, nie mam.
Co jest karą?
Grzywna wynosi pięć tysięcy, a obrobicie, odrobicie je w pracach społecznych.
O nie!
Dobra. To wiesz co, nie, nie, słuchaj, ja ma...
Jutro zaczynacie.
Nie, czekaj, ja, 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 słuchaj, ja mam,
Nie, nie.
No, skończyłem.
ja ci, ja ci poka- mogę coś pokazać? Czekaj, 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 ja ci coś pokażę.
No.
Będzie na sto procent, że jestem niewinny, dobra?
No.
Czekaj mi chwilę.
No.
Dobra. Czekaj. Eee... Eee...
Już pokazuj mu ten dowód.
Eee... Wypierdalaj! O kurwa. Jeszcze raz.
Le...
<laughs> Dawaj, spierdalamy.
Wiejmy!
A gdzie my jesteśmy w ogóle?
Spierdalajmy!
Bo ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Nie słyszałem.
Czy... O nie!
O kurwa!
W ZUS-ie!
A! Zus! Nie!
Nie!
Uciekaj! Uciekaj!
Uciekamy!
Co teraz?
<clears throat> Nie wiem. Jesteśmy wyjęci spod prawa.
Wiem, czekaj, ja muszę zjeść Marsa. Ja jem Marsa. Hmm.
Nie, nie widzę.
Dobra, no zaraz. A?
Nie widzę Marsa.
A, albo... Może sekretny Mars. Okej.
Co teraz?
Zaraz.
Nie wiem.
Nie wiem.
Pomaluję może budynki.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Yy.
O, nie, ja też. Mm. <laughs> No, nie wiem. Mm. O, pa, oszczam, normalnie. Będzie.
No.
Dobrze, dobrze jest, dobrze jest.
Lecimy.
Czekaj.
Normalnie, mordeczku.
Le, rel, rel, rel. E.
Już muszę zdjęcie zrobić.
Taki. E.
Yy, dobra.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Yy. O! Możemy pojeździć.
O. O! O, ja mogę?
Weź, weź spróbuj na to, weź spróbuj na to wejść. Chcę, chcę jedną rzecz zrobić.
Okej.
Nie, tylko...
Okej.
O.
Wow! Wow! O kurwa.
Tu jesteście.
Co to jest?
O, to on! Tylko czemu jesteś niebieski teraz?
Siema.
Kurwa!
A tak jakoś.
A, okej.
Jedziemy gdzieś?
Czemu nas zostawiłeś? Chuju.
No wiesz. Inaczej bym nie mógł was teraz odebrać, nie?
Dobra, ma dla mnie logiczne.
Musiałem załatwić sobie auto.
Okay. Cudem wyszliśmy.
Cudem mówisz?
Aha.
A, a co się tam stanęło w ogóle?
A.
Do zusu trafiliśmy.
O, te, o.
Co to jest?
Że nie wiem. Tam
Hmm.
Jakieś puste miejsce.
Ale dobra, jedziemy stąd, bo tu nie ma co za bardzo robić w takim razie. No i byliście w tym zusie. I co dalej? Jak żeście wyszli?
Normalnie.
Zdefiniuj normalnie. Oczek tu jest ZUS. Ale jak uciekliście?
A. No.
Wiesz, bo ZUS tak...
Ładnie poprosiłem.
Co zrobiłeś?
Ładnie poprosiłem.
Poprosiłeś.
Czekaj, bo to znałeś chyba.
Ej, nie, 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 już, już, już.
O. Okej.
Powiedzmy, że poprosiłeś, jo?
Aha.
Ha, ciekawe. A, dobra, ty, czekaj, czekaj, to jest. No to to powiedzieć.
Ja nie wiem.
A dobra, to już koło mojej miejscówy jesteś. Już czekaj, tak?
O.
To, to jest mój apartament w ogóle.
O. Ładnie tu.
Co nie?
Tylko za mało napisów.
A jak tanio jeszcze.
A?
A ile?
Yy, czekaj, daj mi pomyśleć w sumie.
Dobra.
Yy, to by było tak na miesiąc? O, na miesiąc dwa tysiące prawie. Nie, czekaj, nie, źle mówię.
A ile to jest?
Nie, na miesiąc to by było tak tysiąc pięćset w sumie. Czynszu.
A ja nie znam się. O, dobrze.
No, powiedzmy, że jest to jedna czwarta moich zarobków.
Co za zarobek?
Ja pracuję normalnie.
Jak to?
Niemożliwe.
Normalnie.
Nie.
Mówię ci.
Nie, nie!
On jest pojebany.
No.
Inaczej nie miałbym na piwo, nie?
Zawsze się znajdzie piwo.
Dobra.
Powiedzcie mi szczerze, miałbym czy nie miałbym?
Nie. No, nie wiem.
Mm, to się dowiedz. No, ale teraz zbytnio nie grubo z kasą, bo jeszcze jest, muszę ten, to auto nowe kupić, bo to na szybko jakieś skleciłem. No i teraz pewnie jeszcze będę musiał was ukrywać przed ZUS-em, nie?
Aha. No dobra.
Także jak coś uda wam się jakąś kasę sklecić, to oddajecie, no, trzydzieści procent mnie i dzielicie między sobą.
A od kogo kupił...
Mam gimpera.
A, a od kogo kupiłeś to autko? Od Magika?
A jakiego magika? Czekaj, jak się nazywa? Powiedz mi.
A nie wiem, słyszałem o takim.
Bo oni te też coś dzwoni w kościele, ale nie wiem, czy mówimy o tym samym, wiesz? No, to wchodzimy czy nie?
Słyszałem, że autka... Ja słyszałem, że autka od Magika są nienamierzalne podobno.
A no, a, a to dobra, to wiem już, o którym magiku mówisz, bo rzeczywiście, od niego. I on dużo chce za te auta, nie? Dlatego właśnie, dlatego tak szkoda tamtego auta, bo właśnie tamto od niego.
Ty. Ja mam pytanie.
No,
A mogę rower
Aha.
pytaj.
wprowadzić?
Możesz rower prowadzić, no.
Dobra, czekaj. Dzięki.
No. Ale na klatce zostaw, nie pod drzwiami.
Okej.
No dobra, to by było tutaj w sumie.
No dobra.
No, no to zapraszam, nie? To siostra.
Dawaj, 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 dawaj.
No dobra.
Dawaj.
Proszę bardzo.
O, o.
A, przy, przytul mnie tu.
Tak mnie się tu mieszka.
A, no, no, no.
Po co ci ten arbuz?
Tylko półtora tysiąca, nie? W sumie, jakby teraz tak pomyślę, to dużo.
Po co ci ten arbuz?
Yy, arbuz, bo lubię arbuz.
Kup, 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 kup.
Aha. O, bimberek!
A czy on jesteś?
No, bimberek.
O! O, dobrze, dobrze.
Mój własny dziadunio robił. No,
O!
A co tu jest?
rozłożcie się, proszę. E, tam jest mój kibel.
Co tu jest? O kurwa! Drzwi wyjebałem. A co tu jest?
Dobra, tam się postawi. To moja łazienka, no.
O, kibel. No, sami z tymi drzwiami.
Widzę, że
Yy,
Okej.
kawalerka...
No, apartament kurwy pas.
Kawalerka y, deweloperska.
Mm.
no, tylko muszę potem powiedzieć, że ja wynajmuję od kogoś, nie?
No, dobrze, dobrze.
Że to nie moje mieszkanie, jakby.
No wiadomo, co, co ty
A, a, a
I też nie,
odwaliłeś?
kogo?
nie do końca na czysto.
A kogo? U.
<clears throat>
No, wygodne łóżko mam, wystarcza mi samemu. A kanapa w razie czego, jakby ktoś właśnie wbił.
A, okej, okej, okej.
No dobra.
Ewentualnie podłoga jest.
A gdzie telewizor? O kurwa.
A jeszcze nie mam. Jeszcze nie mam, nie stać mnie na telewizor.
A.
No, jak teraz mam nowe auto kupić, no to tym bardziej ciężko z telewizorem będzie. No chyba, no chyba, że komuś ukradniemy.
Balkon! O! Krzesło.
Ej, ej, zostaw moje krzesło. Ono ma tam, ono ma tam być.
Nie, ja biorę ten. No dobra.
No.
Przepraszam.
No dobra.
Nie musisz.
Ja do kibla muszę.
To idź.
To idź do kibelka.
Dobra.
Ej, au.
Mm. <laughs> Kibel. Lub, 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 lub. Co się dzieje?
Y, próbuję drzwi wstawić.
Aha. Opa. Okej.
Y, lag.
Oj, oj.
Oj. Co tam się dzieje?
Oj.
Jaką, jakie, jaką ty srakę robisz?
Chyba daj.
E, oj, o jest.
Co je?
<laughs>
Co tu wanna robi?
E, interweniujemy czy nie?
Dobra, skończyłem. Co się stało?
Dru... Drukarka się psuje.
Oj.
Czy on, czy on żyje?
O, e, nie wiem. A to, ej, to, to czekaj, to jak ten, to, e, na, e, jak ten, jak król, to teraz jest nasz dom. <laughs>
A,
Lepiej łeb na powala.
a nie, on żyje.
Aż chyba zniknę.
Co? Czekaj, dam ci arbuza.
A, zniknął.
Ty arbuza robisz. O kurwa. Arbuza się zamienił. Pojebane. Łóżeczka.
To do łóżeczka se pójdzie.
O, biedny.
No, jestem.
Cześć.
Jak masz na imię?
Nie, pow- nie powinieneś się... Nie powinieneś się zrespić w szpitalu?
Oj. Masz arbuza.
Yy, yy, jeszcze wielu o mnie rzeczy nie wiesz, tak ci powiem.
A.
A, na przykład nie wiem, kim jesteś, powiedz coś o sobie.
Właśnie.
Mówiłem, jestem Johnny, ogólnie jestem z Teksasu, nie?
A, strażnik Teksasu?
Ale, ale tak. I mieszkam w Polsce od jakichś, no nie wiem, piętnastu lat ogółem. Jak widzicie, dobrze gadam po polsku.
Aha.
I tak właściwie, no, ja jestem mechanikiem samochodowym. Tak mniej więcej, no, zarabiam, no, na miesiąc tak z sześć tysięcy prawie. Bo trochę, no powiedzmy, nielegalne. Trochę kradnie, kradniemy części. No, jak widzicie, mieszkam tutaj. Też nie do końca legalnie i od magika będę musiał nowe auto kupić.
A,
To ja jestem Brajan, dzień dobry.
No, dzień dobry.
Arbuz.
Tylko uważaj na bimberek, bo mój dziadunio samochód.
Oj, sorry. Oj.
No teraz to żeś przesadził.
to on.
To się naprawi, czekaj, ja tu skleję. Mm. E, czekaj. Eee, nie to.
Nie chcesz na to patrzeć.
Eee,
No dobra, nie chcę na to patrzeć, do kibelka se pójdę.
eee. O, skleiłem.
Ale jako że nagrywanie tego...
O kurde.
Aha.
Możesz już patrzeć.
No dobra, zamknąłem oczy.
Teraz.
Znaczy już je otworzyłem, ale miałem zamknięte.
Ach, i muszę teraz nowe, nowy stół muszę sobie za...
Co się stało?
Ach.
Ale, ale arbuzowi się... Jak masz na imię? Hej! <laughs> Siema. <laughs> Ale... O.
Ty, ty się ożeń z tym arbuzem.
O.
O, no, idealny partner dla ciebie.
Dobra. Dobra. Nie. Ona ma na imię... Eee, Big J J.
A właśnie, mi się przypomniało, muszę po lodówkę jechać.
A, dobra.
Nie, to jest...
Oddałem do serwisu w ogóle lodówkę.
Big Zizi. O.
Je, jedziecie ze mną?
Idziemy.
Dobra.
No, to drzwi zamknij, nie?
Czekaj, ja muszę rower wziąć.
Te drzwi muszę zamknąć.
Chodź, Big, chodź Big Zizi.
Dobra.
Gdzie jest Big Z Z?
Gdzie jest Big Z Z?
O, jest.
O nie.
Nie! Kto ci to zrobił? No nie!
No
No nie! No nie, zniknęła. O. Moja... Otwórz to! Halo!
już czekaj.
Halo!
No.
Nie odbiera. Halo! O!
Yy, może lepiej schowaj w garażu ten rower, bo tam na klatce to ci ktoś jeszcze ukradnie, nie?
Siema. Okej. Ja to siadam.
I przywią... Czekaj, przy... przywiążę go w sumie.
Ale nie, czekaj, to ja, ja wiem, ja wiem, jak to robi. Jak się wychodzi? A. Oj, nie, nie, to źle, źle, źle. Ponownie. Pa.
No dobra, jest to rozwiązane.
O, teraz nikt nie ukradnie. Dobra.
Dobra. Jedziemy na wycieczkę.
I bramę zamknę, bo mnie, bo mnie jeszcze z czynszu zabrak, ten zabiorą mnie.
<laughs> A. Gdzie idziemy?
No, to jedziemy do serwisu po lodówkę.
No dobra.
A, o.
Tylko teraz, yy, gdzie to? Chyba ten. Yy, tutaj, o, tutaj to było. O, już sobie przypomniałem.
A tutaj moja prababcia mieszka.
No to widać u twojej prababci i musiałem lodówkę zostawić. Dobra, wy tu czekajcie, a ja idę po lodówkę.
O. O. Co ty w kącie robisz?
Y, nie wiem. Wyszczać się chciałem.
Ty, dawaj zrobimy pranka na nim. On nawet nie zauważy. Czekaj.
A to co, co się dzieje?
Czekaj, mam pomysł. Nie wiem, mam pomysł, czekaj. E, opa, on się nigdy nie skapnie.
Dobra, jaki masz pomysł?
Zobacz. <laughs> Nigdy się nie skapnie.
Och. <laughs>
Nigdy się nie skapnie, dobra.
Nie skapnie się.
O, lodówka.
O,
O.
O, lodówka.
no, jest lodówa, jak nówka. Y, co to jest?
To czekaj, trzeba przymocować. To ja przymocuję.
No, o, no dobra.
Już przymocowałem.
I, a czekaj, ła. Może z drugiej strony jeszcze przymocować, żeby nie majtało się zbytnio, co?
Oj, sorry. A, okej.
Dobra. Y,
Czekaj, czekaj. Już.
No dobra, niech będzie. Siadamy.
Dobra.
Yy,
A, czekaj,
Czek, czek.
musisz do tego...
ja źle. No nie.
Nie no, możesz...
Dobra.
Mniejszy jesteś, bardziej się zmieści.
A. A jak ci dzień mija?
No, no nawet.
To dobrze.
A, no i...
Oj, lodówa.
No, lodówka.
Dobra, da radę.
Czekajcie.
O, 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 o.
O.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dasz radę.
O, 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 o.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze musisz.
Dobra.
No.
Dobra, jest!
Jedziemy.
Prank!
O Jezu!
<laughs> Nie! O Jezu!
Co się dzieje?
<laughs> Prank! O kurwa, do góry nogami jesteśmy.
O kurde.
Całkiem powiem ci, zabawny ten prank.
A dzięki. Oj, auto się pali.
A ja sobie chyba powiszę.
Czekaj. E...
Ale następnym razem nie próbuj czegoś podobnego, jasne?
A, okej. A jak się to naprawia?
Zostaw, ja jestem mechanikiem, ja ci to naprawię. Znaczy ja sobie to naprawię oczywiście.
Okej. No dobra.
Ale naprawił. Chodź, idziemy po tą lodówę.
Aha. Gdzie jest lodówa?
To dobre pytanie. O, lodówa. O kurwa, wrócił.
O. Dobra, naprawi się już yy, na miejscu, nie?
Dobra, dobra. A...
Zapraszam.
Jazda.
Dobra.
Dobrze. Coś... Nie chcę ruszyć. Czekaj.
Czekaj. Trzeba wię...
Ty, ty manipulujesz tym dopalaczem? O, o, o.
Czekaj.
Oj, dawaj, dawaj boost.
Dobrze jest, dobrze jest.
Dawaj. O!
O!
O nie! Beze mnie jadą.
Ale kopa dał.
Czekaj, trochę do tyłu mo...
No, dobra. O.
O! No dobra, teraz do przodu.
A.
No, jeszcze trochę. O!
Dobra.
Dobra.
Ej, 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 ej.
O, dawaj, siadaj. O, dobra, dobrze.
Dobra, nie,
Dawaj.
Dobry pomysł, powiem.
nie...
Jedziemy.
Nie tak mocno.
Oj, tutaj, tutaj, nie, źle.
A, co się dzieje?
O, tu, dobrze. Oj, ee.
Y
Jesteśmy na dachu.
Nie, czekaj. Tutaj, tutaj, <laughs> nie, nie, czekaj, ja to wykręcę. O, okej, jesteśmy tu.
Aha.
Ej, kierowcy nie ma. Weź jak kierownicę wsiądź. Wykręcisz.
Dobra.
Dobra. Oj, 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 oj. Eee, da radę. Oj. To chwilę, ja wykręcę.
A, co się stało? Co się stało? O, już widzę, co się stało.
O kurwa. Wykręciłem. Dobrze jest?
no. Powiedz.
O. Okej.
To się wyklepie.
Dobra, na tyle jest już sprawny. Proszę wsiadać, ale ja muszę kierować.
Dobra.
No, zapraszam. No dawaj, jedź. O.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy, wracamy. Oj.
Oj.
Nie, wytrzymaj. Byle do garażu. Wyjdź, ktoś wyjdź i otwórz.
Czekaj, ja otworzę. Ja otworzę.
No dobra. A ty możesz zdemontować ten dopalacz.
Dobra.
O kurwa.
Y, dobra, czekaj, tylko...
Oj, czekaj.
Y, gdzie ja to miałem?
O! Oj, oj.
O, jest.
Oj, oj.
No.
Co jest? Gotowe. O, o.
Wejdź tam do środka może.
Y,
Nie, nie, nie wolno.
aha.
Otworzy tą bramę czy nie?
Czekaj. O kurwa. A, spadłem. Dobra.
Eee, a, a to który guzik?
Taki na ścianie. Ten górny chyba.
A!
O.
Co tu robi goły mężczyzna?
Uważaj.
O, widzę, że ten kolega lubi się z nim takimi zadawać.
A to, to jest, nie wiem.
Dobra.
Bierzemy go do domu.
Kto przyczepiał lodówkę do samochodu?
On?
Nie ja! <laughs> Chodź tu. O. Nazwę cię Bomboklat. Chodź. Ale ty kurwa nie jesteś nieumiejętny bomboklat. Ja pierdolę. Bachor. Gdzie ty idziesz?
No.
E, nie ten.
O.
O. Lepiej.
Widzę, że też od Magika coś tam ma.
Tak. Y, najlepsze.
To nie musimy się z lodówą męczyć.
Tych same najlepsze u niego.
No.
Sorki.
Y.
Teraz muszę to jak...
Ale tu zrobiłem klatkę. Jak to, mam nadzieję, że to okej.
Aha!
Dobra.
On potrzebuje klatkę.
Gdzie jest kibel?
Co się stało? Chyba mnie wyjebało.
Znów skraszowało. Cięcie, cięcie.
Dobra, to by było...
Będzie cięcie.
To by było na tyle.
To było na tyle. Nara!